Witamy na kolejnym naszym spotkaniu Historia bliżej życia. Dzisiaj mamy trochę takie tajemnicze, nie wiem, historyczne, ale i bajkowe, baśniowe spotkanie, bo o wikingach. A wyobraźcie sobie, że to już naprawdę sięga średniowiecza, bo córka Mieszka I wyszła za wikinga i była królową wikingów, ale resztę opowie nasz kochany prelegent Robert Kolasek.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie na wykładzie tym razem o wikingach. No, wikingowie to akurat taki lud, który pochodzi ze Skandynawii, ma korzenie germańskie i pewnie Państwo o tym dobrze wiedzą, ale takie wprowadzenie muszę zrobić. Będzie historycznie, będzie trochę legend, bo jakby historia wikingów obrosła legendami, z tego względu, że jest to okres wczesnego średniowiecza i środkowego średniowiecza, tak od powiedzmy od VIII wieku aż do XI. W tym przedziale czasowym będziemy obracali się dzisiaj. Po Europie nie tylko, zresztą Państwo sami zobaczą. Tu mamy mapę Skandynawii. Oczywiście chodzi tutaj o Skandynawii i Jutlandii, czyli może nie będę wskazywał palcem, tylko tutaj panie widzicie.
Nie przesuwaj, bo on nagrywa.
Tu mamy Brytanię, dzisiejszą Szwecję, Norwegię, tak jak są dzisiaj. I to jest kolebka wikingów, tak? Wikingowie żyli we wspólnotach plemiennych, tak jak Słowianie. Tutaj nie ma jakichś specjalnie wielkich różnic. Samo słowo wiking pochodzi od słowa wik, prawdopodobnie co oznacza zatokę, tak? Lud, który mieszkał nad zatoką, no zatoka nadawała taki, jakby ułatwiała im życie. Średniowieczne wyobrażenia, to już jest późniejsze, takie bardziej komiksowe i bardziej naiwne, no ale tak sobie ludzie wyobrażają te I tym elementem chciałbym zakończyć mój wykład. Mam nadzieję, że Państwa zainteresowałem tematyką wikingów, przybliżyłem pewne rzeczy, może coś nowego, zawsze miłe. No i oczywiście zachęcam do pogłębienia tej wiedzy poprzez jakieś lektury, nie, przy programie. Także dziękuję bardzo. Zresztą wiem, że Marek przygotował jakąś niespodziankę, ale tego nie wiem. I tu jeszcze, a przepraszam, pan Andrzej też ma...
To najpierw Andrzej.
O.
Nazwałem ją Trollandia, moja Norwegia. Nie ma oficjalnej nazwy Trollandia. Prawda? Ja to sobie tak sam po swojemu zrobiłem, bo jest to kraina trolli, a ja chcę Państwu pokazać troszeczkę tak, powiedziałbym, poetycko. I tutaj też jest część mapy, jest to część fiordu, północna część fiordu Oslofjord, bo oni w ten sposób to wymawiają, i główna wyspa Hovedøya. Tam można dojechać stateczkiem z Vippetangen, ale w tej części fiordu jest także Muzeum Kontiki i Muzeum Fram, i to jest statek Fram i Muzeum Północy, dawnych wojów czynnych.
Odległe to jednak czasy, legenda im smaczku dodaje. Dzisiaj to kraj zasobny, spokojny, bogatszy niż inne kraje. Będę więc spał spokojnie, bez obaw o pirackie czyny. Jutro dzień znów będzie znojny, znojny nic wszak nie dzieje się bez przyczyny. I muszę to przyznać otwarcie, iż kraj ten tak pokochałem, że wśród tych gór i fiordów swe szczątki złożyć zaplanowałem. To zew natury mnie tak tu woła, te fiordy, skały, góry, doliny, ta dal bezkresna i przestrzeń. Jestem w podróży, jej celem poznanie. Na plecach wór swego życia taszczę, przede mną dal i jej wołanie. Dzisiaj odpocznę, jutro znowu iść zacznę. Na horyzoncie spełnienia doznania, lecz teren zdobyte radości nie dają. Tak jak pastuszek przemierzam życie, karmiony tym, co ptaki jadają. One nie orzą ani nie sieją, natura sama im daje schronienie. Włosy mi z troski też nie siwieją, w każdej kałuży ugaszą pragnienie. Lecz głodu wiedzy już im nie dała. Błogim spokojem mogą się cieszyć. Człowiek spragniony dali poznania, aby je zdobyć, wciąż musi grzeszyć.
Dziękujemy bardzo naszemu koledze doktorowi za piękny wykład i Andrzejowi, który odważnie ładnie zachował przedstawił. No i zapraszamy na kolejne spotkania, na pewno też będą ciekawe.
Dzisiejszy wykład dotyczył historii wikingów, ich wpływu na kulturę europejską. No, był to wykład, mam nadzieję, bardzo interesujący dla moich słuchaczy, ponieważ przybliżył historię dość mało znaną na płaszczyźnie takiej historycznej, kulturowej, bo była i tematyka związana z mitologią, z podbojami wikingów oraz z takim wpływem ich na tworzenie się państw takich jak Anglia, Ruś czy Normandia.
Oryginalną rzecz. Fragment stroju norweskiego z dawnych lat, wykonany zarówno z wełny oryginalnej owczej, jak i sukna tam robionego, zdobiony, jak widzimy, różnymi tutaj elementami metalowymi i tekstylnymi. Jest to moja pamiątka z Norwegii. Oryginał. I tak. Chciałem panu doktorowi podziękować, że to z pana inicjatywy wyszło to nasze dzisiejsze spotkanie związane z wikingami, z Norwegią, ponieważ ja to nie ukrywam, Norwegię pokochałem, a na spotkaniu Poprzednim, o Tatarach, to pan sam wyszedł z taką propozycją, widząc mój młot Tora. Bardzo panu dziękuję za rozszerzenie tej wiedzy, ponieważ pokochałem ten kraj, historię, te góry, doliny, a to, co pan powiedział, moją wiedzę w tym względzie uzupełnia. Bardzo panu dziękuję i mam nadzieję, że wszystkim słuchaczom, a także tym, którzy będą oglądali naszą relację, też przypadnie do gustu.
Dziękuję kolegom, że mnie się nasunęły wspomnienia z Norwegii, bo byłam w Norwegii i co zapamiętałam? Przepiękne krajobrazy, fiordy, zimna strasznie woda i byłam latem i zapamiętałam, że wieczory i noce są bardzo, bardzo długo, długo jasne.